Cześć kochani, z tej strony Klaudia, Klatex, witam Was po raz kolejny na moim kanale, a może po raz pierwszy, nie wiem, może ktoś ogląda mnie po raz pierwszy właśnie oglądając ten film. Dzisiaj, tak jak widzicie, odcinek o kosmetykach Chiary Ferragni, e, razem we współpracy z Lancome. Mam te nowości u siebie i przetestujemy sobie je dzisiaj wspólnie. Zacznę może od tego, że prywatnie uwielbiam Chiarę, obserwuję ją na Instagramie już od dawna, uwielbiam jej zdjęcia, uwielbiam jej poczucie humoru, uwielbiam w ogóle ją jako osobę, jest dla mnie jedną z większych inspiracji, jeśli chodzi o e, takie influencerki z zagranicy. Dla osób, które jeszcze nie znają Chiary, Chiara jest włoską bizneswoman modową, jest influencerką, prowadzi Instagrama w bardzo fajny sposób, tak jak powiedziałam, bardzo ją lubię jako osobę. I teraz wypuściła razem z Lancome swoje kosmetyki, które są przepiękne. Zaraz Wam wszystkie pokażę na przebitkach. I pierwsza rzecz, która mi się najbardziej podoba, to paletka. Cała brokatowa, takie oczy, które widzicie na opakowaniu, to taki znak rozpoznawczy Chiary. Jej marka modowa też w, na swoich ubraniach, na swoich dodatkach ma masę tego typu dodatków. No i powiem szczerze, że paletka jest wykonana bardzo, bardzo porządnie. Wszystkie szczegóły są naprawdę idealnie wykończone. W środku mamy piękne, duże lusterko, paletka zamyka się na magnes, jest naprawdę solidna, porządna, no i przepiękna. I jest to paletka, która nie jest tylko paletką do oczu, ale mamy tutaj produkty do konturowania twarzy, mamy tutaj błyszczyki do ust oraz cienie do powiek. W zestawie mamy również trzy pędzelki. E, dobra, no to zaczynamy może od paletki, użyjmy ją, a później pokażę Wam znowu kolejne kosmetyki e, i będziemy sobie ich na bieżąco używać. Ja na twarzy mam podkład, korektor, puder, bronzer i em, produkt do brwi, e, ponieważ w zestawie kosmetyków od Chiary i Lancome nie mamy produktów właśnie do tych części twarzy. No i tutaj w paletce mamy, słuchajcie, a przede wszystkim róż. Także nakładam sobie róż i zobaczymy, jak on się sprawuje, czy jest mocno napigmentowany. Już mi się podoba, bo ma w swojej formule e, drobinki brokatowe, co bardzo mnie cieszy, bo ja właśnie lubię, kiedy róże e, mają takie delikatne rozświetlenie w swojej formule. Także jeśli chodzi o róż, to naprawdę bardzo mi się podoba, ładnie się nakładał. E, myślę, że gdybyście delikatnie użyły sobie go, mm, dotykając bardzo delikatnie, to miałby delikatną pigmentację, a ja sporo razy go tutaj potarłam, e, także od razu zostawił mi na twarzy kolor, ale ja jestem zadowolona. Lubię, zwłaszcza w lato, w tak ciepłe dni jak teraz, e, mieć, tak, mieć róż na twarzy, bo nie dość, że róż dodaje takiej dziewczęcości, to oprócz tego daje wrażenie, że buzia jest ciągle świeża, że ten podkład wygląda na twarzy dobrze, E, także ja róż bardzo lubię do takich lekkich makijaży na co dzień. E, no i mamy właśnie tutaj te rozświetlacze. Myślę, że użyję dzisiaj tego środkowego. I już widzę teraz, że rozświetlacze nie mają jakiegoś bardzo błyszczącego wykończenia. Wiadomo, świeci się jak to rozświetlacz, takie jest jego zadanie, ale nie dają jakiejś potężnej tafli jak niektóre rozświetlacze. Ale bardzo mi się ten efekt podoba. E, widzę tutaj teraz, że delikatnie akurat ten kolor, który wybrałam, wpada w taki rose gold. Bardzo fajny produkt. No i mamy tutaj produkty do oczu. Myślę, że użyję sobie dzisiaj tego i tego cienia. Nie chcę używać tak ciemnych cieni, kiedy mam e, rzęsy, bo będzie mi ciężej je zmyć. Będę musiała użyć płynu dwufazowego, a trochę oszczędzam, e, bo są bardzo ładne i nie chcę, żeby od razu mi odpadły. E, Także użyjemy tych jaśniejszych cieni. Zacznę od tego brąziku i nałożymy sobie go w zewnętrzny kącik oraz załamanie. Cienie mają bardzo dobrą pigmentację, bardzo fajnie się z nimi pracuje, nie robią plam, bez problemu się rozcierają i blendują. Także to jest duży plus naprawdę. Pewnie ciekawi Was także cena paletki. No niestety tych paletek i tych produktów Chiary w momencie, kiedy ja nagrywam film, jeszcze nie ma w Polsce, więc cen nie znam, nie wiem ile będą kosztowały, ale wrzucam Wam screen palety, mm, która jest dostępna w Douglasie za granicą, więc macie cenę w euro, możecie sobie zobaczyć i mniej więcej plus minus przeliczyć, jaka cena będzie w Polsce. Wiadomo, może być to troszkę więcej, no ale zobaczymy. Musimy poczekać, aż te produkty pojawią się już w Polsce. I teraz ten jaśniejszy cień. On już tutaj widzę ma zdecydowanie mniejszą pigmentację, jest bardziej taką taflą rozświetlającą. I dolna powieka tym samym, którym podkreślałam zewnętrzny kącik i e, załamanie oka. I tak to wygląda. Z paletką pracowało mi się bardzo przyjemnie e, i zarówno produkty do konturowania, jak i produkty do oczu bardzo ładnie się rozprowadzały, blendowały. Przechodzimy do tuszu. Tusz również jest przepiękny. E, tutaj mamy opakowanie z zewnątrz, tak się prezentuje. E, a pokażę Wam, jak również wygląda w środku. E, na Insta Stories, jak pokazywałam te produkty, to zwracałam uwagę również na to, że nawet same opakowania kosmetyków od Chiary, e, te zewnętrzne, są dopracowane, bo print jest nawet w środku opakowania każdego z kosmetyków. E, tutaj w tuszu też możecie to zobaczyć. No fajnie, bardzo fajna sprawa, widać, że to jest naprawdę mm, dbanie o każdy najmniejszy szczegół. A tak prezentuje się tusz. Teraz możecie zobaczyć sobie go na przebitce również. E, ma również symbol oczek na, na tuszu. E, no i tuszujemy w moim przypadku tylko dolne rzęski. Niestety nie przekonam się, jak on faktycznie mm, górne rzęsy jest w stanie wyczesać, no bo mam aktualnie sztuczne, niestety. Niestety, niestety, bo mega wygoda dla mnie, no ale nie przetestuję w stu procentach tuszu. Szczoteczka ma bardzo ciekawy kształt, na przebitce możecie sobie teraz to zobaczyć. Jest taka wygięta w połowie, Ma dość gęste włoski i są to włoski, które są silikonowe, to nie jest zwykłe włosie klasyczne. Wydawałoby się na przebitce, że jest to e, takie zwykłe włosie, a jest to silikon. No słuchajcie, bardzo podoba mi się efekt. Dolne rzęsy rzadko kiedy jakiś tusz jest w stanie w ten sposób podkreślić, a tutaj pięknie się to udało zrobić i nagle moje rzęsy dolne są gęste i długie. Wow! No coś czuję, że to będzie hit. Czekam, aż ściągnę sztuczne rzęsy i będę go testować, a jeśli Wy może miałyście okazję, może myśl-, mieszkacie za granicą, albo już kiedy publikuję ten film, gdzieś tam ta kolekcja wyszła do Polski i testowałyście ten tusz, to piszcie w komentarzach, jak Wam się sprawdził. No i mamy także sporo pomadek, aż sześć rodzajów mam u siebie. To są takie pomadki wysokie, te są niższe. Pokażę Wam, jak wyglądają również ich kolory. Zacznijmy może od tej serii Longwear Lip Color, czyli od tych wyższych pomadek. E, tak, jako pierwszy polecę z kolorem tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt siedem. O, no jak widzicie, jest to taki piękny, różowy kolor z drobinkami błyszczącymi. E, formuła wydaje się być bardzo fajna, taka fajna lepka. E, pięknie będą te produkty, myślę, usta nawilżały. Kolejno kolor dwieście siedemnaście. No i tutaj mamy taki błyszczyk bardziej bezbarwny, nadający tylko i wyłącznie połysku, jak widzicie. E, koloru w nim za wiele nie widać, ale również taki błyszczyk przydaje się, myślę, każdej kobiecie i każda kobieta powinna mieć taki produkt w kosmetyczce, żeby czasami na szybko, nie mając czasu na dokładne wyrysowanie koloru, objechać usta błyszczykiem i już wyglądają pięknie, świeżo i dziewczęco. I jako trzeci kolor z tych wysokich longwear mamy dwieście osiemnaście i jest to, widzę, kolor dość podobny do pierwszego, ale tutaj już nie mamy takich brokatowych drobinek. Także mm, tak to wygląda. Ten e, róż pada trochę też w czerwień, także jest bardziej intensywny niż pierwszy. No i przechodzimy sobie do tych niższych pomadek, które dokładnie nazywają się Balmy Feel Shine Lipstick. E, no i tutaj również mam trzy kolorki. A zaczniemy sobie od sześćset pięć Independent Woman. Ciekawa nazwa. No i tutaj już mamy formę takiej bardziej szminki w sticku. Jak widzicie, na pierwszej przebitce te pomadki nadają delikatnego koloru. Bardziej faktycznie są takie w formie balmi, czyli takiego balsamu, produktu do nawilżenia ust. Bardzo fajnie, bo ja bardzo lubię takie formuły na co dzień. Wiadomo, ja na wyjścia uwielbiam Maybelline Super Stay Matte Ink, kolor sześćdziesiąt pięć, mój ulubiony, ale na co dzień stawiam jednak na błyszczyki, jakieś produkty nawilżające usta. Także tutaj mamy kolor sześćset pięć, następnie siedemset pięć i tutaj, jak widzicie, mamy zdecydowanie żywszy kolorek, e, bardziej różowy, bardziej intensywny, ale ciągle na zasadzie tej samej formuły, bez drobinek, fajnie. Ja, tak jak powiedziałam, naprawdę lubię takie produkty. I jako trzeci zdecydowanie bardziej stłumiony kolor tysiąc dziewięćset trzy.
E, I tutaj mamy takiego brudnego nudziaka, który nie zostawia dużo koloru, ale również bardzo się cieszę, że akurat ten kolor mam u siebie, bo jest taka pomadka, której na ustach za bardzo nie widać, a one będą wyglądały zdecydowanie lepiej niż gdyby były suche. E, także super, jestem zadowolona. Ale myślę, że dzisiaj użyjemy sobie jednak któryś z tych wysokich błyszczyków e, i myślę, że ten pierwszy najbardziej skradł moje serce, mm, także nakładam go sobie teraz na usta. Jest to kolor tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt siedem. Ojejku, jaka fajna, lekka formuła. No powiem Wam, że super. Nie to taki klasyczny błyszczyk, tłusty, lepiący, tylko on w tym momencie daje mi takie ochłodzenie na ustach. Gdzie teraz aktualnie w studiu mam naprawdę gorąco, lampy i wszystko bije jeszcze dodatkowo ciepłem, na dworze za oknem trzydzieści stopni, e, to ten błyszczyk po prostu na ustach jest tak kojący, tak chłodzący, że jestem w niebie. No i musicie przyznać, że przepięknie wygląda na ustach. Jak wiecie, ja swoje usta jakiś czas temu powiększyłam. Nagrałam z całej wizyty, z całego dnia vloga, jak było przed, jak było po zabiegu i tak dalej. A także jak macie ochotę, to wtrącę Wam, że taki vlog jest na moim kanale Klatex Vlog. To mój drugi kanał, gdzie od teraz będę wrzucać tylko i wyłącznie vlogi. Także zapraszam Was na kanał Klatex Vlog, a my wracamy do kosmetyków. Podsumowanie. Kosmetyki są bardzo dobrej jakości, nie dość, że wyglądają przepięknie, to wyglądają również dobrze po użyciu na twarzy. No tak jak powiedziałam, zarówno produkty do twarzy, do konturowania, do oczu, jak i teraz błyszczyki są bardzo, bardzo fajne, wyglądają bardzo dobrze. No myślę, że ten błyszczyk będzie moim faworytem, naprawdę, bo jest tak komfortowy na ustach, nie lepi się w żaden sposób. Myślę, że nawet włosy nie będą się tak przyklejać jak do klasycznego błyszczyku. Wow, naprawdę mega. Wielkie gratulacje Lancome, wielkie gratulacje Chiara Ferragni. Jestem naprawdę pod wrażeniem. Myślę, że śmiało mogę ocenić tą kolekcję, kolekcję na takie dziewięć na dziesięć. Może nie jest to jakiś nie wiadomo jak wielki szczyt marzeń, że to mi nie wiadomo jak e, po prostu ugięło na kolana, ale są to bardzo dobre kosmetyki, bardzo dobra jakość. No jak pewnie wiecie, Lancome w ogóle jest bardzo dobrą firmą i ma dobre produkty. No ale ta kolekcja z Chiarą zwłaszcza wpadła w moje serce. Może też trochę przez to, że bardzo lubię Chiarę, e, możliwe, ale jakby bardzo kibicuję jej, mm, bardzo wspieram każdy jej sukces. Jak tylko mogę testować, sprawdzać jej rzeczy, to, to naprawdę jestem bardzo szczęśliwa. Także test kos- kosmetyków jak dla mnie bardzo udany. Mam nadzieję, że tę propozycję wykorzystacie na jakąś okazję, może na jakąś imprezę, może na jakąś rodzinną uroczystość. Myślę, że się nada, bo jest to delikatny makijaż, ale jednak coś jest tam podkreślone, coś się dzieje na oku i na ustach. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, zapraszam Was na mój Instagram Klatex. Ja się żegnam, dzięki, pamiętajcie o łapkach w górę bądź łapkach w dół, jeśli materiał się nie podobał. Ja się żegnam, do zobaczenia w kolejnym odcinku, pa pa!